Cześć wszystkim. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest liczba 14. 14 to liczba pokoi, które zostały w Arłamowie i 14 to liczba dni do końca rejestracji w tej cenie, która jest aktualnie i która jest jeszcze w miarę atrakcyjna. Tak więc, jeżeli chcecie się rejestrować, jeżeli chcecie się zapisywać, to macie na to 14 dni i 14 pokoi. Zobaczymy, co skończy się szybciej. A biorąc pod uwagę, że żar leje się z nieba, to będę się streszczał. Było już o imprezach, było już o pokojach, agendzie, miejscu i wszystkim innym. Więc pozostaje mi opowiadać o tym, co będzie na imprezach. Najważniejszą imprezą jest XBEST Party i na XBEST Party gwiazdą wieczoru, tak jak mówiłem, będzie Ex-Manam. Dzisiaj Paweł wysyła iNewsa o tym, co ten zespół potrafi i jaki ma repertuar i czym będzie was zabawiał. Według mnie, jak przeglądałem te materiały, zespół naprawdę da radę i powinniśmy się świetnie bawić. Przed zespołem będzie taka mała gala, wspomnienie naszego jubileuszu i uhonorowanie kilku ludzi, którzy byli ważni przez te 30 konferencji. A potem imprezę przejmie DJ do rana, mamy imprezę bez ograniczeń czasowych i będziemy bawić się tyle, ile będziecie chcieli. Tak jak mówię, jest ciepło, dość mocno grzeje, więc nie będę przedłużał. iNet Meeting EU, rejestracja, zapisujcie się, jeżeli ktoś się nie zapisał, a ci, którzy się zapisali, do zobaczenia w Arłamowie.